Wow! Nie sądziłem, że doczekam się momentu, kiedy zacznę autentycznie jarać się filmami od D C. Po długich latach porażek i okazjonalnych względnych sukcesów, ostatni Aquaman pokazał, że filmy z tymi bohaterami mogą być faktycznie dobre i kompetentne. Aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę, że tamten film powstawał jeszcze w czasie, kiedy pieczę nad tym filmowym światem pełnił Zack Snyder. I jestem prawie pewien, że udał się on przede wszystkim dlatego, że wszyscy mieli postać Aquamana w głębokim poważaniu i mało kto chciał się w ogóle wtrącać w ten projekt. Natomiast omawiany dzisiaj Shazam jest filmem powstałym już po ostrym przetasowaniu wśród ekipy tworzących te filmy. Zatem trudno było przewidzieć, czy będzie to sukces, czy kolejna wtopa. I czy panowie z D C nauczyli się na swoich błędach, czy może jednak znowu je powtórzą? No więc jaki w końcu jest ten filmowy Shazam? Cóż, przekonajmy się. Na początek może wytłumaczę, kim w ogóle jest Shazam, dla tych, którzy mogli o nim nie słyszeć. Otóż jest to młody dzieciak imieniem Billy Batson, który pewnego dnia otrzymuje od tajemniczego czarodzieja możliwość przemiany w bohatera obdarzonego supermocami. I to tyle. Bardzo prosty motyw, prawda? Ano prawda, bo cała fabuła filmu jest bardzo prosta i do rzeczy. Właściwie Shazam jest niemalże idealnym przełożeniem formuły, którą widzieliśmy w filmach Marvela. Ot bohater dostaje moce, uczy się z nich korzystać, po czasie uczy się odpowiedzialności, na koniec klepie złego gościa po pysku i tyle. Możliwe, że niektórzy już krzyczą: o, zżynają od Marvela. No i wiecie co, trochę tak, ale mi to nawet nie przeszkadza, bo jak się nad tym zastanowisz, na początku twórcy tych filmów bardzo chcieli odciąć się od formuły Marvela i zrobić coś innego i po swojemu. Nie byłoby w tym absolutnie nic złego, gdyby nie to, że te starania spaliły na panewce. Głównie dlatego, gdyż za tą robotę wzięli się niewłaściwi twórcy, na niewłaściwym miejscu. Zatem tak, ten film to typowy film Marvela, ale na tym etapie nie mam im to za złe. Ale czy to znaczy, że jest to film nudny? O dziwo, niekoniecznie. Jasne, historia jest przewidywalna, do bólu kiczowata, a jej finał niemalże każdy może przewidzieć, ale jednocześnie Shazam ma w sobie całą masę uroku.
Jest to w dużej mierze film dziecinny, ale ma to sens, gdyż główni bohaterowie to dzieciaki. Zresztą, mimo iż Shazam posiada dość generyczne moce, jest on całkiem ciekawy jako postać. Bo może i ma on ciało dorosłego, ale jego umysł pozostaje dziecinny. Dzięki temu mamy tu także ciekawy motyw dosłownej zabawy mocami. No bo umówmy się, posiadanie supermocy z pewnością byłoby naprawdę ciekawym doświadczeniem w prawdziwym życiu. No i rzecz jasna Zachary Levi, czyli aktor wcielający się w Shazama, sprawdza się świetnie w roli naszego protagonisty i idealnie oddaje on emocje istoty z umysłem dziecka. No i cała reszta obsady jest także świetna, tym bardziej, że są to dosłownie dzieciaki. Ale o dziwo widać, że niemal każdy z nich ma kapitalny talent aktorski. Mało tego, jest to prawdopodobnie najzabawniejszy film z superhero, jaki widziałem od dawna. Ośmielę się nawet stwierdzić, że jest on bardziej zabawny niż ostatni Deadpool. Co jest niezłym osiągnięciem, bo w trailerach wiele żartów nie brzmiało zbyt dobrze i nie brzmiały one zbyt zabawnie, ale nie martwcie się, większość z nich siada idealnie i niemalże co chwilę ryczałem ze śmiechu. Tak więc z pewnością ubawicie się na tym filmie po pachy. Jak już tak zahaczyliśmy o postacie, musimy porozmawiać o słoniu w pokoju. O głównym złoczyńcy, doktorze Sivanie, który tak jak w prawie wszystkich filmach stosujących formułę Marvela, jest tak generyczny jak tylko możliwe. I nawet bym to wybaczył, bo tak się składa, że formuła Marvela zakłada, że villain zazwyczaj jest na drugim planie, a całość filmu skupia się przede wszystkim na bohaterze. Ale tym razem myślę, że troszeczkę zmarnowano tą postać, bo już pierwsze sceny tego filmu pokazują, że jest to villain, któremu możemy nawet trochę współczuć i nawet trochę go zrozumieć. Bo widać, że jest to człowiek, który miał dość przerąbane w młodzieńczych latach i ma dość sensowne motywacje. Sęk w tym, że film kompletnie ignoruje ten motyw i w ogóle się na tym nie skupia. Wielka szkoda, bo myślę, że był tu potencjał, aby stworzyć naprawdę ciekawego złoczyńcę. Aha, jest jeszcze jeden taki mały detal, który mnie osobiście trochę mierzi. Mianowicie, niby ten film jest utrzymany na uboczu uniwersum D C, ale jednak mamy tu sporo odniesień do takich bohaterów jak Superman czy Batman. Widać, że w tym świecie ci dwaj są naprawdę popularni i wręcz kochani.
Ta, tylko że ja wciąż pamiętam Batman v Superman oraz Człowieka ze Stali i dobrze wiem, że te wersje Batmana i Supermana raczej nie zasłużyły sobie na miano bohatera. No nie wiem jak wy, ale dla mnie to jest trochę dziwne, że ludzie potrafią sprzedawać w swoich sklepach z zabawkami figurki z Batmanem. Wiecie, tym Batmanem, który w tym świecie... no wiecie. Czy Shazam to film wybitny? Nie. Czy to film innowacyjny? Nie. Czy jest to film dobry? Zdecydowanie tak. Shazam to po prostu fajny, ciepły i niesamowicie przyjemny film superhero. Tylko tyle i aż tyle. Pewnie dość szybko o nim zapomnę, bo nie jest w żadnym stopniu pionierski, ale mimo to jest on kolejną oznaką, że filmy D C wreszcie przeszły na właściwe tory. I czy tylko ja zgodzę się z tym, że ten film tak naprawdę powinien zostać wypuszczony w grudniu? Bo tak się składa, że cała akcja ma miejsce podczas świąt. Zatem myślę, że dzięki temu można uznać Shazama za pewnego rodzaju superbohaterską opowieść wigilijną. Taką fajną alternatywę dla kolejnego seansu Kevina samego w domu. A z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy Shazam też wam się spodobał. No i do następnego razu trzymajcie się, moi drodzy, pa pa.